Siemanko, z tej strony Oski, a to będzie moja opinia o najnowszej produkcji MCU, czyli o nowym Kapitanie Ameryce. Kapitan Ameryka Brave New World, Nowy Wspaniały Świat, czwarta część cyklu Kapitan Ameryka, ale jednak Kapitan Ameryka inny, ponieważ będzie to Sam Wilson. W walentynki byłem oczywiście na premierze tego filmu, no i teraz moja krótka opinia. Na początku chciałbym podkreślić, że nigdy nie miałem z tym problemu, że Sam Wilson przejął tarczę Kapitana Ameryki. Wydawało mi się to naturalne, ponieważ oczywiście w komiksach Marvela również się to zdarzyło. Dlatego w 2019 roku, oglądając Endgame, scena, w której Steve przekazał Samowi tarczę, była dla mnie czymś zupełnie naturalnym. No i powiem więcej, podczas oglądania Falcon the Winter Soldier też kupiłem Sama na końcu tego serialu jako nowego Kapitana Amerykę w MCU. Podobała mi się ta scena, kiedy ludzie mówili: o patrzcie, to jest Black Falcon. Nie, to Kapitan Ameryka. No nie, to było nawet konkretne. No więc nie miałem w ogóle problemów z tym serialem i nawet mi się ten serial podobał. No ale jeśli chodzi już o nowy film Marvela. Trzeba najpierw śmiało sobie powiedzieć, co się działo przed premierą tego filmu. Zza oceanu dochodziły do nas plotki o dokrętkach, ale nie takich standardowych dokrętkach, a raczej o całej przebudowie, wielokrotnej przebudowie całego filmu, co nie napawało optymizmem. Oryginalnie film ten miał mieć premierę w 2024 roku. Jak widzicie, troszkę się spóźnili. Wiele rzeczy zmieniono, z kilku innych zrezygnowano. Przykładem tego jest na przykład wygląd lidera, czyli głównego antagonisty tego filmu. Pamiętacie ten film z MCU? Incredible Hulk? Z 2009? Nie, no nie dziwi mnie to. To było 100 lat temu, plus do tego był recast głównego aktora, ale no niestety to jest dalej kanon, albo stety. Musicie pamiętać, że ten film jest w MCU jak najbardziej. No. Pamiętacie tą postać Samuela Sternsa? Gość, który stworzył Abominację w pierwszym Hulku? Tak, kapka krwi Bruce'a Bannera z promieniowaniem gamma dostała się do rany w jego głowie, więc jak rozumiecie, tak, jego mózg się powiększył i to jest generalnie główny villain nowego filmu o Kapitanie Ameryce. Pomysłów na jego wygląd było wiele najwyraźniej. To był pierwszy leak jego wyglądu, generalnie ludziom się spodobał. Comic accurate, podobny do lidera właśnie z komiksów. Tak samo merch podpowiadał, że tak właśnie będzie wyglądał lider w nowym filmie. To jest Funko Pop lidera z nowego filmu o Kapitanie Ameryce. Bądź taki był również koncept art, no a skończyło się troszkę inaczej. Więc pozmieniali w tym filmie mnóstwo rzeczy, nie tylko lidera, na przykład dodali aktora, Giancarlo Esposito, który jest genialny, ale miało go na początku nie być i w ogóle było dużo zamieszania z tym wszystkim. Więc nie dość, że było mnóstwo dokrętek, to jeszcze był dosyć duży próg wejścia, jak to bywa z którąś tam z kolei produkcją filmów Marvela. Nie tylko film kontynuował wątki z filmu z 2009, ale także kontynuował je z filmu Eternals z 2021. Pamiętacie coś takiego, że z Ziemi wynurzył się ogromny Celestial i później został jakby... jego narodziny zostały zamrożone przez Eternalsów? Tak, no właśnie.
No dobra, ale przechodząc już do samego filmu. Ja śledzę te filmy Marvela od dawna. MCU generalnie oglądam od pierwszych Avengers, czyli już kupę lat, ok? No i podchodzę do tego, że każdy nowy film i serial to jest po prostu nowy odcinek tego długiego serialu, jakim jest kinowe uniwersum Marvela MCU. No i tak też właśnie podchodziłem do tego nowego filmu. Być może chociaż nie będzie to aż tak tragiczny odcinek, jak wszyscy zapowiadali, ten nowy Kapitan Ameryka. Może będę się nawet dobrze bawił. No i cóż, bawiłem się nieźle. Nowy Kapitan Ameryka to jest typowy produkcyjniak. Średniak Marvela, kolejny średniak, ale obecnie, przy obecnej formie Marvela, nazwać nowy film Marvela średniakiem to jest być może komplement. No nie zrozumcie mnie źle, da się ten film obejrzeć. Wydaje mi się, że te dokrętki uczyniły ten film w ogóle oglądalnym. Ale ma masę problemów. Kurczę, ten film wygląda tak, że początek tego filmu jest zupełnie jakby inny, ma inny ton niż końcówka. Widać te dokrętki, te wszystkie zmiany. Postać lidera zachowuje się inaczej na początku filmu i na końcu. O jego wyglądzie ci, co widzieli, to już wiedzą. No wygląda gość jak zombiak generalnie. Jak zombie, tak? Mózg mu wystaje. To miało niby wyglądać dobrze, ale no tak średnio. Jeżeli chodzi o Red Hulka, to był naprawdę spoko. Fajnie było zobaczyć znowu Hulka, który jest realnym zagrożeniem, bestią ciężką do pokonania. Ale no niestety całą walkę z nim pokazali nam w trailerach. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy nic nie wiedzieli, że on się pojawi, wtedy to by było dopiero zdziwko w kinie, prawda? Niestety wiedzieliśmy wszystko co i jak i kappa. Co ciekawe, jednym z takich najlepszych występów aktorskich w tym filmie jest występ Harrisona Forda, który wcielił się po swoim zmarłym koledze Williamie Hurcie w Tadeusa Thunderbolta Rossa. No bo wiecie, raczej przyjęło się w ten sposób, że obecnie Harrison Ford, jak gra w jakimś filmie, uśmiechnie się 3 razy do kamery, inkasuje kasę, siemanara, ale nie, on tutaj pokazał, że on dalej jest panem aktorem, pan aktor przez duże A. Naprawdę kupiłem tego Rossa w jego wykonaniu, który próbuje się zmienić, chce pokazać, że już nie jest tym samym Thunderboltem Rossem co kiedyś i naprawdę pan Harrison dobrze go zagrał. Występ Harrisona Forda świetny, ale na tyle świetny, że no niestety troszkę przyćmił, wręcz przyćmił główną postać, czyli naszego tytułowego Kapitana Amerykę. Być może pan Tadeusz Ross powinien mieć troszkę mniej czasu ekranowego na poczet Sama, żeby jego postać jako Kapitan Ameryka mogła lepiej wybrzmieć we własnym filmie. No cóż, no niestety właśnie tak nie było i czasem to wygląda w ten sposób, że Kapitan Ameryka jest postacią drugoplanową we własnym filmie, co jest niedopuszczalne. Kapitan Ameryka 4 Brave New World chciał być takim thrillerem politycznym jak Zimowy Żołnierz, druga część Kapitana Ameryki, no ale niestety do Zimowego Żołnierza Troszkę mu brakowało. No, powiedziałbym, że jest na styk. Jeśli się przejmiecie tą intrygą, która jest w filmie, no to dobrze, to dobrze dla was. Ja się tak ledwo przejąłem, ale jeśli macie coś poczuć, no to jest pewna doza charyzmy pomiędzy Kapitanem Ameryką Samem a tym nowym Falconem, jakim jest Joaquin Torres. No, overall powiedziałbym, że film najwyżej jest niezły, ale generalnie no 5 na 10 i no cóż, dokrętki go zapewne takim uczyniły. Kolejny średniaczek Marvela. No ale cóż, da się obejrzeć, tak jak już powiedziałem. Na tym czwartym Kapitanie Ameryce da się nawet uśmiechnąć podczas seansu, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będziemy postać Sama Wilsona oczywiście śledzić. Wydaje mi się, że w nowym składzie Avengers, w Avengers Secret Wars, będzie to dosyć ważna postać, co już w ogóle było powiedziane w samym filmie, że Sam ma odbudować Avengers. Dzięki za uwagę. Taki nowy vlogowy format, jeszcze go nie było. Dajcie znać, jak to u was jest z tym MCU. Oglądacie, śledzicie, czy już raczej nobody cares. Trzymajcie się i cześć.